System dedykowany, w dobrze przemyślany system dedykowany powoduje, że łatwiej nam jest skalować tą sprzedaż.
Tej wartości sprzedażowej, tak? Bo to jest jak gdyby, dlaczego podnosi sprzedaż?
Dlaczego podnosi sprzedaż?
Bo tutaj jak gdyby nawiązałeś do firm małych, gdzie ja się totalnie jak gdyby nie zgadzam. Uważam, że małe firmy często po prostu zwyczajnie w tych czasach nie stać na to, żeby sobie pójść w system dedykowany.
Mhm. Jak popatrzymy sobie na przykład na ofertę B2C, to zazwyczaj są gotowe produkty i tą ofertę łatwo przygotować.
Mhm.
Ewentualnie oferta zbiorcza wymaga jakiegoś większego poświęcenia czasu, ale przy B2B, przy produktach, które są zaawansowanymi produktami, to już tak nie wygląda.
No tak.
Materiał zrealizowany dzięki Giełdowa 14, przestrzeni stworzonej z myślą o podcastach, szkoleniach i fotografii.
Witamy serdecznie, OSA Talk Show, niedziela, godzina 19.
Witamy Was. W dzisiejszym odcinku pogadamy o tym, w jaki sposób systemy dedykowane wspierają sprzedaż i ją zwiększają.
Dokładnie tak, Bartku. I dzisiejszy w ogóle, no może ja zadaję czasem, pewnie będę bardziej odbijał w tym kierunku CRM-ów, bo jestem fanem CRM-ów, ty jesteś większym fanem dedyków.
Tak, jestem większym fanem dedyków w momencie, kiedy mamy chęć, żeby bardziej zostały odzwierciedlone nasze procesy, które się znajdują w firmach.
Dokładnie tak, dokładnie tak. Więc Bartku, oddaję tobie głos.
To ja Ci zadam takie proste pytanie.
Dawaj.
W dzisiejszych czasach, biorąc pod uwagę rynek, co jest najważniejsze w elemencie sprzedaży, jeżeli mówimy tu o sprzedaży czy internetową albo B2B, jak uważasz?
Znaczy, te pytanie, co teraz, jak gdyby, no to tutaj opieka, ale jak gdyby ten czas reakcji na stronie internetowej, na ofertowaniu, na jakimkolwiek, czyli ten czas reakcji w koszyku.
W koszyku, czy na przykład ktoś dzwoni do ciebie telefonicznie i potrzebuje ofertę?
Dokładnie, dokładnie tak, więc ten czas reakcji jest jak gdyby bardzo istotny, o tak powiedziałbym.
Tak? Według mnie tak, według mnie to jest najistotniejszy element sprzedaży w dzisiejszych czasach, ponieważ klient jest przyzwyczajony do tego, że nie lubi czekać.
U mnie robi robotę, o tak.
I ten, kto dostarcza ofertę jak najszybciej, ma jak najwięcej punktów zgarnia już w tym momencie, nie?
No, zdecydowanie.
I jeżeli chodzi właśnie o opiekę sprzedażową, to jest jeden z elementów właśnie tej opieki. Ja jestem w stanie dostarczyć ofertę szybko.
Tak. Ja nie lubię czekać akurat. Mimo że powiedzmy zdaję sobie sprawę, że na niektóre rzeczy trzeba, to...
No to są różne produkty i różne elementy ofertowania. Jak popatrzymy sobie na przykład na ofertę B2C, to zazwyczaj są gotowe produkty i tą ofertę łatwo przygotować.
Mhm.
Ewentualnie oferta zbiorcza wymaga jakiegoś większego poświęcenia czasu, ale przy B2B, przy produktach, które są zaawansowanymi produktami, to już tak nie wygląda.
No tak. No tutaj rozmawialiśmy poza anteną, że chociażby jeżeli mamy ofertę złożoną tak jakby z dwóch elementów, że to nie tylko jak gdyby załóżmy handlowiec musi ją przygotować, bądź na przykład z osobą techniczną, No to tu już jak gdyby oprogramowanie dedykowane no, robi robotę.
Mhm.
No tak.
Robi robotę, bo wyobraźcie sobie, że macie sprzedawcę, jakiegoś technologa, który musi opracować jakąś technologię albo zebrać zbiór elementów do wyprodukowania danego jakiegoś tam produktu, elementu, który chcemy zamówić, nie?
Mhm.
Niech to będzie nawet rama stalowa, która niech będzie miała różne elementy spawania, różne elementy nawiercania. W tym momencie bez technologa nie jesteśmy w stanie dobrze wycenić produktu, ale co ważniejsze, oszacować czas, na kiedy ten produkt będzie gotowy.
No możemy przestrzelić się, co nie? Możemy... To już jest druga. To jest ten drugi problem, bo to cena i czas, co nie?
Ale cena i czas. No ale to jest znowu tego, jaki damy czas, na kiedy produkt dojdzie do klienta.
No, dokładnie. No.
I tutaj systemy dedykowane dla mnie są nieodzowne, bo raz mamy wsparcie na etapie ofertowania oraz mamy wsparcie na etapie planowania, szacowania produkcji, później następnie takich elementów, gdzie odzwierciedlamy to, co jest potrzebne w firmie.
Mhm. No tak, no osoba jak gdyby, jeżeli byśmy to spojrzeli z tej strony, handlowiec może przeszacować ten czas chociażby, czyli automatycznie znowu niestety, znaczy on robi to jak gdyby w swoim bezpieczeństwie.
Z definicji handlowca, bo chcę być słowny, bo wie, że produkcja,
Tak, dokładnie, czyli bo chce być słowny, ale jednocześnie okazuje się, że firma traci na rentowności w tym miesiącu.
to, że firma traci na rentowności, to raz. Firma traci na ofercie, bo czym dłuższy termin dostarczenia do klienta, tym masz jeden ze słabszych argumentów, więc ktoś może dostarczyć szybciej.
Mhm. Oczywiście.
Co robią często handlowcy? Z jednej strony zabezpieczają się, bo chcą zdążyć, ale z drugiej strony czasami widzą, że na rynku są inne czasy dostawy i przekłamują go w drugą stronę.
Okej.
Tak? I w tym momencie mamy taką sytuację, że praktycznie produkcja nigdy nie jest w stanie zdążyć na czas, jaką obiecał handlowiec.
A, no to jeszcze <laughs> inna inszość, powiedziałbym. Zgadzam się.
No.
Ja staram się gdyby w ogóle tego unikać, jeżeli chodzi o korzystanie z takich usług, bo jeżeli widzę, że tutaj może być taki problem, to
To wie, ty jako klient w tym momencie widzisz, w jaki sposób reaguje na to klient.
no tak. No.
I teraz postaw się z pozycji zarządu, który potrzebuje taką sytuację przeanalizować u siebie w firmie.
Mhm.
Jeżeli masz CRM-a albo masz jakieś sklejane systemy, może się okazać, że po prostu w ogóle tego nie zauważysz.
Mhm.
A jeżeli masz wszystko w jednej bazie danych, ten system jest dedykowany, to sobie bierzesz raport, na przykład co zaproponował planista czy tam konstruktor, bierzesz sobie, co wypluł i co zaoferował klientowi handlowiec i widzisz, gdzie jest rozbieżność.
Mhm.
Nie, no tak, to tu tak jak mówimy, przy bardziej złożonej ofercie.
Przy bardziej złożonej ofercie, gdzie te procesy są bardziej skomplikowane.
Bo no tak, bo ja powiem, to znowu, mimo że tematem jest skąd się biorą pieniądze, jeżeli mamy dedyk, to jeżeli to jest proste ofertowanie, dla mnie wchodzi w grę CRM. Gotowy, naprawdę, oczywiście można też się po prostu posprawdzać, bo jak gdyby trzeba znaleźć, to będzie oczywiście was kosztowało znalezienie odpowiedniego CRM-a, ze względu na to, że jeden może jak gdyby nie być odpowiedni do waszych jak gdyby procesów, inny może być po prostu nie, to nie wiem, no nie mówię o tym, że layout jak gdyby...
Mhm. No CRM-ów na rynku jest dużo i tak naprawdę są mniej i bardziej zaawansowane.
Dokładnie.
Są proste CRM-y do prostej sprzedaży, są bardziej zaawansowane CRM-y z integracjami różnego typu, gdzie naprawdę już możesz zrobić bardzo dużo elementów.
Tak. Tylko później przeniesienie się z jednego na drugi to jest koszt emocjonalny dla pracowników przeogromny.
Nie tylko koszt emocjonalny, też koszt dla firmy typowo finansowy.
No, to jeszcze. O.
Natomiast idąc dalej tym tropem, dlaczego uważam, że dedyki przy
Mhm.
firmach małych, średnich, dużych są już bardziej takim elementem, który powinien być rozpatrywany, to jest to, że potem masz wsparcie czy logistyki, wysyłki, niewysyłki, transportu z punktu widzenia handlowców.
Mhm.
Wiem, że to w CRM-ach też możemy już zagospodarować, ale to tak jakby tych informacji wszędzie masz więcej.
No tak.
No i potem jeszcze jest, patrzysz na jakość produktu, czyli masz informację zwrotną od klienta bardzo często w systemie możliwą do umieszczenia w takim dedyku, a w CRM już nie, bo tam się kończy na przykład kontakt z klientem. A w dedyku to do wyjścia, tą opiekę do klienta możesz jeszcze wysunąć dodatkowo z systemu.
Okej.
Jak ankieta posprzedażowa, czy się komuś podobało, czy nie podobało. Jak na przykład różne inne rzeczy, które możemy sobie opisać, jeżeli chodzi, mamy takie elementy. Przy zaawansowanej produkcji ci, co kontrolują jakość. I tam praca nad produktem w tym momencie też jest możliwa do weryfikacji, bo robią sobie zdjęcia, które sobie potem zespoły analizują, jak poprawić procesy wewnętrzne.
Mhm.
Także systemy dedykowane w skomplikowanej, nawet nie skomplikowanej, zaraz podam Ci jeden case, tak jakby takiego systemu, gdzie był bardzo fajnie to zintegrowany system dedykowany plus właśnie CRM z tym, to jest na przykład szwalnia, gdzie szwalnia CRM był, tak jak ty mówisz, opieka z klientem był za pomocą CRM, natomiast później planowany i obieg produkcji po kolei, bo były to dedykowane projekty odzieżowe dla klientów B2C.
Mhm. Dobra. Mhm. Okej. Mhm.
ci, co obsługiwali CRM-a, mieli cały czas wgląd, w którym momencie produkcji jest produkt dla klienta. Także klient tylko zadzwonił, co się dzieje z moim rzeczą, to oni mówili, jest na tym, na tym produkcie, w bloku co i jak, i to załatwiał dedyk, który był spięty z CRM-em, jeżeli chodzi o kontakt z klientem, nie?
Super. W bloczku tutaj. Super. Okej.
Także takie powiązanie też jak najbardziej może być.
Nie no. Czyli tak jakby trochę taki system hybrydowy, powiedziałbym tak. No bo to jednak ja jestem po obejrzeniu akurat serialu Spotify na Netflixie.
Tak, tak.
Nie wiem, jeżeli ktoś z was oglądał, to ja polecam do nadrobienia. Mnie naprawdę nie powiem, że słowo zauroczył ten serial, ale pokazał parę jak gdyby bardzo ciekawych wartości. Też tam akurat oni tam, jak tworzyli Spotify hybrydowo, rozwiązywali problem tam milisekund odnośnie włączenia utworu podczas streamingu.
Mhm.
Właśnie, bo najpierw jak gdyby to wszystko było postawione na serwerach, później chcieli wykorzystać do tego sieć peer-to-peer, później to połączyli właśnie w system hybrydowy.
Mhm.
No i ostatecznie znaleźli jakieś takie rozwiązanie, że obniżyli tą jakość przesyłu, żeby ten dźwięk był od razu. Tak naprawdę.
Okej.
Więc to w ogóle jak gdyby bardzo fajnie pokazane do nadrobienia. Jeżeli ktoś nie widział, to uważam, że warty serial. Ale wracając do tego tutaj, tej wartości sprzedażowej, tak? Bo to jest jak gdyby, dlaczego podnosi sprzedaż?
Dlaczego podnosi sprzedaż?
Bo tutaj jak gdyby nawiązałeś do firm małych, gdzie ja się totalnie jak gdyby nie zgadzam. Uważam, że małe firmy często po prostu zwyczajnie w tych czasach nie stać na to, żeby sobie pójść w system dedykowany.
Mhm. Czy to ja się z tobą od razu nie zgodzę, bo firma mała to mogą być, nie wiem, 11 osób, ale mogą robić milionowe obroty, więc to się tak jakby nie zgodzę.
Okej. A no dobra, no okej, dobra.
I im jest potrzebne, jeżeli proces sprzedaży i proces produkcji, proces życia produktu w firmie jest na tyle skomplikowany, że CRM tego nie jest w stanie ogarnąć, bądź jego integracje są mocno skomplikowane, warto budować sobie powoli swój własny system dedykowany, który będzie wspierał każdy proces w firmie.
Mhm.
I wtedy to zwiększa sprzedaż.
Z perspektywy jak gdyby lat, jak najbardziej. Popieram. Tylko właśnie jeżeli mamy firmę rentowną, no bo musimy sobie zdawać sprawę z tego, że no.
Tak, no jeżeli mamy firmę nierentowną, to jeżeli to jest inny temat na inny podcast.
<laughs> Dokładnie.
Jeżeli mamy firmę nierentowną.
<laughs> Dokładnie tak, dokładnie tak. No dobra, wróćmy do tej większej sprzedaży. Bartku, jakby Co jeszcze?
Skalowalność.
Okej.
System dedykowany, w dobrze przemyślany system dedykowany powoduje, że łatwiej nam jest skalować tą sprzedaż.
Dobra. W jaki sposób?
No jesteśmy w stanie obsłużyć większą ilość klientów, bo jeżeli jesteśmy w stanie prościej i szybciej przygotować ofertę, to tych ofert możemy przygotować więcej.
Mhm.
Więc w tym momencie tylko marketing, sprzedaż nas ogranicza przed tym, żebyśmy mogli dostarczyć klientowi jakąś wartość.
Okej.
Nie?
No tak, czyli powtarzalny proces dostarczenia klienta.
To jest ale to jest inny proces, inny z innego punktu, ale jeżeli mówimy o systemach dedykowanych, to tutaj kontrola nad tym, w jaki sposób i gdzie mamy produkt, ile mamy tego produktu i w jaki sposób go dostarczamy, daje nam pełną informację, ile możemy go dostarczyć w danym okresie czasu.
To jest inny, oczywiście. Oczywiście. No tak, ale to ja podam tutaj, my nie mamy jak gdyby takiego dedykowanego systemu w Akademii Nordcat chociażby.
Mhm.
Mamy feedback, ponieważ jest przedstawiciel handlowy, tak?
Mhm.
Zbiera te informacje i jakby no teraz jesteśmy nawet w czasie jak gdyby poprawiania tej wartości dla klienta, ze względu na to, że obecnie gdyby mamy ten problem na rynku, że cena jest zbyt wysoka na możliwości jak gdyby klienta.
Mhm. Procesu tego. Mhm. Tak, mamy produkt za drogi na klienta.
No tak, i czy uważasz, że tu powinniśmy mieć jak gdyby system dedykowany do tego?
W tym momencie nie, ale jakbyś sobie wyobraził taką sytuację, że mamy klientów, mamy produkt, który możemy sprzedać i w tej chwili, jeżeli potrzebujemy, nie wiem, 150 klientów w ciągu roku i to jest wszystko, co możemy dostarczyć, tak?
Mhm. Mhm.
W momencie, kiedy produkt był już takiej wartości, żebyśmy mieli, nie wiem, 1500 zapytań, no w tym momencie już tak.
Okej, no dokładnie.
Bo to jest kwestia skalowalności i możliwości do odpowiedzenia.
Czyli jak gdyby ta no właśnie, czyli tutaj.
Nawet jakbyśmy nie byli w stanie dostarczyć tego produktu więcej na rynek, to w tym momencie przy tej ilości zapytań moglibyśmy zwiększyć marżowość na produkcie, bo moglibyśmy go sprzedawać drożej.
Mhm. No, wtedy tak.
Tak? I mając system, który by przesiewał nam klientów, spokojnie wtedy myśmy mogli osobowo handlowca zostawić jednego, bo system mógłby załatwiać więcej. I wtedy mamy system już dedykowany.
Potwierdzam tutaj jak najbardziej. Czyli możemy zaoszczędzić jak gdyby na pracy ludzi w postaci odpowiednio skrojonego systemu.
Tak. Systemu, tak.
Tak, dokładnie.
To jest wszystko kwestia w skali.
Okej.
I patrząc na to, tak naprawdę nieważne jaka branża, bo to nawet rozmawialiśmy na temat komunii, wesel, styp gdzieś tam w lokalach.
Mhm.
Jak powiedziałeś, że stricte ludzie się cieszą, jak jest miejsce na komunii, tak?
Tak.
W momencie, kiedy miałbyś tych zapytań i potrafił je obrobić, wszystkie zidentyfikować, niech ich będzie 50, mógłbyś sobie znowu podnosić marżowość na danym produkcie.
Znaczy mógłbyś wybrać po prostu tych, którzy mają większą listę gości, jeżeli chodzi o komunię, no bo jeżeli powiedzmy twój lokal mieści 100 osób, a no nie wiem, najpierw zgłosiła się osoba, która jak gdyby chce komunię na 15 osób i później się zgłosiła na 50, no to teoretycznie jakbyś miał system i analizował to odpowiednio oczywiście, bo my ciągle mówimy przy większej firmie, że nie ma tam właściciela.
Tych, którzy zapłacą więcej. Mhm. Tak. Mhm.
Bo jeżeli jest restauracja, jest właściciel, to naprawdę ten system jakby no nie jest potrzebny, bo on sobie to sam skalkuluje, że kurde, biorę tych 50.
Mhm.
Nawet nie wiem, czy takie rzeczy się wydarzają. Ciekawy jestem, jeżeli oglądają nas osoby z gastronomii, to ciekawy jestem, czy jeżeli macie na przykład taką małą komunię, to ktoś potrafi wam odmówić. Na zasadzie, że przyklepany był lokal, ale niestety, ale jednak miejsca nie będzie.
Czy z drugiej strony, że właściciel lokalu odmawia
Bo prawdopodobnie odmówił temu mniejszemu, mimo że już było przyklepane, na korzyść kogoś wzięcia
mhm. Na przykład większego zamówienia.
większego zamówienia na komunię, na przykład na 50 osób. No, w teorii to jest trzy razy większy przychód.
Mhm.
Zysk też jest nieporównywalny.
Mhm.
Nie wiem, czy tak się dzieje. My akurat tak nie robimy.
Ja też nie wiem. Ale ja jestem sobie w stanie wyobrazić. Ja znam sytuację z rynku deweloperskiego, gdzie nie pamiętam, kiedy był ten boom, bo tak jakby nie siedzę w tym, wzrostu cen mieszkań, ale była taka sytuacja, że deweloper sprzedał chyba 70% bloku budowanego, a następnie, jak był boom z cenami, wypowiedział wszystkie umowy, zapłacił nawet kary i potem sprzedał to o 25% drożej z metra.
No. Mhm. O.
Więc jeżeli to się kalkuluje biznesowo, myślę, że są takie firmy, które mogą w ten sposób postępować. Nie?
No tak.
Kapitalizm nie jest, jak to ładnie powiedzieć, nie jest jaki? Empatyczny za mocno.
No nie. No dobra, czyli teoretycznie, jeżeli możemy to podsumować, oczywiście na start system dedykowany jest kosztem.
Jest dużym kosztem, to nie możemy tego ukrywać, że to jest mały koszt. To jest duży koszt.
Dokładnie.
System buduje się też już zazwyczaj w firmach, które są już dojrzałymi firmami i mają te swoje procesy zidentyfikowane, wiedzą, co mierzyć, jak mierzyć i wtedy używają też systemu do poprawienia tych wszystkich swoich procesów.
No właśnie. Mhm.
Więc jest dużo za tym, żeby to już wdrażały firmy, które są już na tym rynku, okrzepły trochę i wiedzą, co chcą osiągnąć za pomocą takiego systemu i co im tak naprawdę on da, w jaki sposób on im zwiększy tą sprzedaż, w jaki sposób przeskaluje ich biznes i co im, jakiej wartości dodatkowej jeszcze będzie mógł przy tym ugrać właściciel czy zarząd.
No tak. Dokładnie. Dokładnie tak.
Także nie bójcie się systemów dedykowanych, bo one naprawdę wspierają w dużej przestrzeni i w dużych i w wielu sektorach firmy analizowanie i analitykę.
No tylko to już jest jak gdyby przygoda na dłuższy czas. Tutaj też musimy to zaznaczyć, że jednak
To nie jest tak, że kupuję coś z półki, instaluję i mam.
dokładnie.
To jest tak, że opracowuję, wdrażam, weryfikuję, wdrażam, weryfikuję, wdrażam i rozwijam.
Tak. To jest jak gdyby też wprowadzanie jak gdyby systemu dedykowanego to jest po prostu proces do firmy.
Tak. I to trzeba założyć sobie, że to jest minimum rok. To tak samo jak jakiś system gotowy ERP, według mnie, jak jest już bardziej zaawansowany z produkcją albo z jakimś zaawansowanym magazynem, to zarządy powinny sobie dawać tą przestrzeń roku na jego wdrożenie.
Mhm. No nie, ty, Bartku, wdrażałeś Optimę?
My wdrażaliśmy swego czasu właśnie mały system ERP, jakim jest Optima, albo trochę większym, jakim był XL.
Okej.
I przy Optimie to jest, można powiedzieć, że 3 miesiące, jeżeli to jest takie pół zaawansowane i skomplikowane wdrożenie, jak jest proste, to miesiąc, ale XL to już myślę od pół roku do roku.
Mhm. Kurde, no jest trochę tego czasu. Nie? No my pracujemy jak gdyby na Optimie w biurze rachunkowym, więc ja tam...
No to księgujecie.
Znaczy ja jak gdyby...
To jest tylko księgowanie.
No właśnie, to jest tylko kawałek, co nie? Bo jak gdyby firmy chyba tam nie wiem, jakie są możliwości, tak szczerze nie znam.
Tak, tak. Od CRM-ów, sprzedaż, cały obieg, logistyka magazynowa, poprzez księgowanie, zarządzanie środkami trwałymi i pewnie jeszcze coś tam dodali.
O, no właśnie. Tutaj.
Ja wypadłem z rynku 5 lat temu, więc pewnie system gdzieś się rozwinął, nie?
No tak. No.
Ale można było dużo za pomocą tego systemu zrobić.
Okej. No dobra, to tym takim akcentem na temat Optimy.
Także
Ja jestem fanem, jak gdyby jak ja widzę, załóżmy, że jakaś księgowa umie Optimę, to mówię, że kurde, to tutaj to coś już umie, co nie?
to już coś umie.
Więc tak.
No dobrze, więc moi drodzy, dzięki wam za dzisiaj.
No.
Nie wiem, czy wrzuciliśmy wam światełko do tego, że systemy dedykowane zwiększają sprzedaż. Według mnie tak. Ja się będę tego trzymał.
Znaczy ja nie uważam, że nie. <laughs>
Kwestia tylko mądrego ich zbudowania i wdrażania w organizację.
Dokładnie. Tak.
Trzymajcie się, na razie, hej.
Dzięki, miłego.